Boże, Jezu. Jezu, to jest straszne, nie. Mam takiego kurwa psychofana, eee, on tam nagrywa, ma tam po tysiąc wyświetleń i eee, znowu wchodzą, On mi się wydaje, że to on wchodzi z fajkowych kont i daje te ukrycie użytkownika na kanale, zmienia co chwila. Tak samo na Twitchu robił, nie. Nawet z Mają Staszką gadałem o nim, Maja Staszką mówi, że też nie odpisuję, bo to tylko w jednym celu ta osoba to robi. Weź, chłopie, życzę ci, żebyś się ogarnął kiedyś w życiu. Ja nie mam zamiaru reagować na Twoje śmieszne zaczepki. Eee, to jest przykre dla mnie, nie? To jest dla mnie. Myślałem, że to się już skończyło, ale ja widzę, że znowu się kurwa zaczyna. <głynnie> Miałeś remisję ewidentnie. Tam przez dwa miesiące, czyli już nie byłem oznaczany na Instagramie, ale widzę, że znowu się to zaczyna. Ja nawet nie mam zamiaru wypowiadać Twojego niku, żebyś się nie cieszył. Bo to by było kurwa Twoje największe osiągnięcie w tym roku. Ustka, bo nie ma muzyki.